Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert. Pilne. Szanowni Państwo, niewątpliwie pilnym jest to, że Nawrocki stchórzył. Nawrocki stchórzył, odwołał wywiad u pana redaktora Rymanowskiego. Wiecie Państwo, odwołał wywiad, przyszedł pan były minister Błaszczak zamiast Nawrockiego. Zaraz o tym Państwu opowiem, przeczytam. Wiecie Państwo, poprzedniego dnia miała miejsce debata i widzieliście Państwo, podczas tej debaty Nawrocki został bardzo mocno pokiereszowany i przez panią Biejat, i przez e, pana prezydenta Trzaskowskiego, i przez Szymona Hołownię. E, po prostu Nawrocki tam widać, że w tym ogniu pytań e, ciężko, ciężko to zniósł i miał pójść na wywiad do redaktora Rymanowskiego. Pamiętajcie Państwo, że to u redaktora Rymanowskiego w zasadzie popełnił tyle błędów Nawrocki, bo Nawrocki na przykład opowiedział tam o tym słynnym akcie notarialnym i przyznał, że tak naprawdę to nie zapłacił stu dwudziestu tysięcy panu Jerzemu, tylko umówili się w ratach, a jednak wpisał do tego aktu notarialnego, że już dostał. No wiecie Państwo, tam, tam było parę tych, tych, tych różnych e, sytuacji, no, w których on sam się pogrążył. No, pamiętacie Państwo, że wcześniej była konferencja, na której występował pan Czarnek, e, występował pan Szefernaker, no i usiłowali ugasić ten pożar z tą kawalerką. No i już im się prawie udało, ale wyszedł Nawrocki, Nawrocki powiedział, jak było. Zrobił się problem. Wiecie Państwo, jest kolejna część, bo ujawniono gdzieś materiały o tym, jak pan Jerzy pisał z więzienia i do Nawrockiego po to, żeby mu tam jakieś rzeczy z mieszkania wziął. No to wiesz, Nawrocki mówi, że nigdy nie miał tych kluczy od mieszkania do pana Jerzego. Pamiętacie Państwo? No już tutaj jest to poważny problem. Czy miał, czy nie miał, czy Nawrocki odbił się od drzwi wtedy w dwudziestym czwartym roku, czy wszedł i zobaczył, że nie ma pana Jerzego. To wszystko jest do, do ustalenia, szanowni państwo, to wszystko jeszcze jest przed nami. On się boi tych, on się boi tych pytań. No była oczywiście podczas debaty taka sytuacja, gdzie mm, Rafał Trzaskowski wręczył Nawrockiemu, czy jak go nazwał, decyzji prezesa, wręczył kopertę. Wszyscy zachodzili w głowę, co jest w tej kopercie, a to był numer konta do Domu Pomocy Społecznej, gdzie przebywa pan Jerzy, żeby no, wypełniał swoje zobowiązanie i tam po prostu płacił. Ale zobaczcie, ale to, co zrobił już e, Nawrocki z tym wywiadem u pana redaktora Rymanowskiego. Rymanowski nawet się wściekł, ja się nie dziwię. I wysłano tam Błaszczaka. I słuchajcie, Onet wiadomości. Karol Nawrocki nagle odwołał wywiad. Podjęliśmy świadomą decyzję. Ja rozumiem, podjęliśmy, tak. Karol Nawrocki dzień po debacie miał być gościem w programie Radia Z. Ostatecznie jednak odwołał swoją wizytę w studiu. Zamiast niego pojawił się poseł PiS Mariusz Błaszczak. Pytano o nieobecność kandydata PiS na prezydenta, tłumaczył, że debata skończyła się przed samą północą. Prowadzący Bogdan Rymanowski miał wątpliwości co do tego, kto podjął decyzję o odwołaniu wywiadu. Bardzo żałuję, że nie ma Karola Nawrockiego, bo myślę, że nie było, że, że byłby to przejaw szacunku wobec słuchaczy Radia Z. Radio Z zaplanowało tuż przed samymi wyborami serię wywiadów z kandydatami na prezydenta. We wtorek trzynastego maja, czyli dzień po ostatniej debacie prezydenckiej, w studiu miał się pojawić kandydat PiS Nawrocki. Ostatecznie rano w studiu Z stawił się poseł PiS Mariusz Błaszczak. Pytany o to, dlaczego Karol Nawrocki odwołał swój występ w programie Gość Radia Z, powiedział, że rozmawiali z Karolem Nawrockim wczoraj i podjęli świadomą decyzję. Zabronili mu pójść i Nawrocki się z tego ucieszył. Tak. Debata skończyła się przed samą północą, potem było spotkanie jeszcze z sympatykami, ze zwolennikami Karola Nawrockiego. Dziś będzie w Zabrzu, w związku z tym mam zaszczyt rozmawiać z panem redaktorem. Prowadzący program Bogdan Rymanowski potwierdził, że redakcja proponowała zdalne połączenie z Zabrza. Rozumiecie państwo? Rzeczywiście możliwości techniczne są olbrzymie, tylko proszę zwrócić uwagę, że pan redaktor już wielokrotnie z panem Karolem Nawrockim rozmawiał, powiedział Błaszczak. Jego zdaniem dowód na to, że kandydat PiS jest otwarty na dialog. Dziennikarz dopytywał, czy Karol Nawrocki czegoś się przestraszył. Wczoraj widzieliśmy, że jeżeli już ktoś wyglądał na zmęczonego i przestraszonego, to nie był Karol Nawrocki, tylko Rafał Trzaskowski, powiedział Błaszczak. Prowadzący miał też wątpliwości do tego, kto podjął decyzję o odwołaniu wywiadu. Tuż przed rozmową z Mariuszem Błaszczakiem w serwisie informacyjnym Radia Z mówiono, że kandydat PiS na prezydenta Karol Nawrocki odwołał wczoraj umówiona, umówioną od dawna rozmowę. Reporter Michał Dzienyński zapytał go o to w poniedziałek po debacie. Nie wiem, nie odpowiem panu, słychać reakcję kandydata PiS na prezydenta. Bardzo żałuję, że nie ma Karola Nawrockiego, bo myślę, że byłoby to przejaw szacunku wobec słuchaczy Radia Z. Czyli jak widzicie, Nawrocki się przestraszył. I ludzie Nawrockiego również. Bo widzicie państwo, ta sprawa zaczyna mieć jeszcze coraz więcej aspektów, zaczyna być coraz bardziej wyjaśniana. A to dlaczego? Bo zobaczcie państwo, co się dzieje. Coś, co było już ewidentne i to powinno się wydarzyć wcześniej. Na pewno prokuratura już otrzymała te zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa i złożone przez panią Biejat, złożone również przez Urząd Gdański.
I zobaczcie Państwo, i teraz również czytamy. Afera z kawalerką Karola Nawrockiego. Sprawa trafiła do Izby Notarialnej. Izba Notarialna w Gdańsku, Onet, przeanalizuje wątpliwości związane z nabyciem kawalerki wcześniej należącej do Jerzego Rzet w Gdańsku przez Karola Nawrockiego. Sprawa ma być dyskutowana na najbliższym posiedzeniu, informuje Radio Z. Gdański notary ratusz w piątek zwrócił się do Izby Notarialnej w Gdańsku w kwestii kawalerki, którą Karol Nawrocki przyjął od pana Jerzego. Chodzi o analizę tego, czy w sprawie doszło do naruszenia prawa. Jak dowiedziało się Radio Z, pismo wpłynęło już do Izby i będzie rozpatrywane na najbliższym posiedzeniu instytucji. Następnie zostanie podjęta decyzja o ewentualnych dalszych działaniach. Rzecznik e, prasowy Izby Notarialnej w Gdańsku Sławomir Wroński pytaniu o rozgłośnię o to, czy w tej sprawie odpowiedzialność może ponieść notariusz, który brał w podpisaniu umowy między Nawrockim a Jerzym Rzecz, zapewnił, że urzędnik dokonuje czynności notarialnych w oparciu o przedstawione mu przez stronę dokumenty oraz składane przez nie oświadczenia według panujących zasad. Jak dodał, w zakresie składanych oświadczeń notariusz nie dysponuje narzędziami pozwalającymi na weryfikację, na weryfikację ich zgodności z, z prawdą. I tutaj jest opisane, że to zaczęło się od tego, kiedy Nawrocki opowiedział najpierw, że zapłacił za to mieszkanie sto dwadzieścia tysięcy, a w ogóle wcześniej to przecież, przecież mówił, że to było za opiekę. Później wyszedł pan Czarnek, powiedział, że to nie było za opiekę, on zapłacił sto dwadzieścia tysięcy złotych. W sumie okazało się, że zapłacił dwanaście tysięcy złotych ze swojego konta i to w dniu, kiedy no, poprosił, powiedzmy tak łagodnie mówiąc, pana Jerzego Rzet o to, żeby pan Rzet napisał mu testament. Napisał testament, w którym umieścił Nawrockiego i jego żonę, ale napisał, no to mieszkanie nie należało do niego, tylko należało, należało do miasta, także w tamtym czasie mieszkanie komunalne to praktycznie no, mógł mu darować Niderlandy tak samo i, i nie było o czym mówić. I, i, i doktor Karol Nawrocki poszedł, wpłacił za, za mm, pana Jerzego. No tam są dalsze kontrowersje związane z tą kontrolą A B W, z tym, skąd pozyskano dokumenty. Dziennikarze Onetu pokazali, że te dokumenty nie musiały pochodzić z A B W, pochodziły z urzędu w Gdańsku, również z możliwości sprawdzenia w hipotekach. Każdy ma możliwość sprawdzenia w hipotekach, kto jest właścicielem. Bardzo prosto pokaza-, pokazali to pan Stankiewicz i pan Harłukowicz. No, jak widzieliście Państwo e, i na, wczoraj na debacie i dalej, I dalej wcześniej, jak Nawrocki usiłuje tę bombę zdetonować, no to jest bardzo słabe. No sam powiedział o tym, oni sami wywołali to A B W do tablicy, sam powiedział o tym, że było postępowanie wyjaśniające w sprawie tej kawalerki. I to postępowanie zaowocowało tym, że poradzono Nawrockiemu, żeby no, napisał takie oświadczenie o tym, że się będzie opiekował panem Jerzym. To oświadczenie napisał. Nawrocki tłumaczy się kuriozalnie o tym, że on oczywiście jest dobroczyńcą, bo gdyby nie on, to pan Jerzy wylądowałby na bruku. No, czyli wylądowałby w Domu Pomocy Społecznej i zapytano się go podczas debaty, gdzie, gdzie jest pan Jerzy? No, w Domu Pomocy Społecznej. Tak. Zresztą Szymon Hołownia też mówił wcześniej o tym, czy mało jest ludzi, którzy za to, że komuś pomogą z, z jedzeniem czy lekarstwami, to od razu chcą od niego w zamian mieszkanie. No, no, sami Państwo wiecie, bo, bo pewnie mnóstwo z Was pomaga. Jak widzicie, ta presja ma sens. Każde wystąpienie Nawrockiego i każde uczestnictwo w tym, gdzie będzie musiał odpowiadać na pytania, dla niego stanowi olbrzymi problem. No, to pomyślcie Państwo, czy ten kandydat na prezydenta, ten pomysł Jarosława Kaczyńskiego, decyzja Jarosława Kaczyńskiego prezydentem powinien zostać. Zachęcam Państwa do zakupienia naszej książki Więzień C B A. Wzbudzona coraz większą panikę w C B A. E, mamy kolejne materiały, gdzie Kamiński z Wąsikiem usiłowali zrobić z nas szpiegów i tą sprawę miał robić C B A zamiast O B W. No bo Kamiński nie wierzy O B W, a tutaj to było przed naszą poprzednią książką. Dalej to wszystko pokutowało, wiecie Państwo, no głośno szpie, szpiedzy. Wiecie Państwo, jak, jak na to patrzyły sądy, jak na to patrzyły prokuratury, tylko nic dalej za tym nie było, no bo wszystko było utajnione. No gdzieżby sąd mógł się domagać tego, żeby zobaczyć, że tam że niczego o szpiegostwie nie ma. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. A no czekamy, co zrobi pan Siemoniak, pan Kujawa. Czy nie mówimy pani Żuchowskiej, Harterce Macierewicz. Widzenia Państwu.